Dzień dobry, z tej strony Rafhart, witam Was w ten niedzielny poranek albo popołudnie, nie wiem, kiedy to oglądacie. Słuchajcie, konkursik. Pierwszy konkurs, będą dzisiaj dwa konkursy, to jest pierwszy konkurs. Pierwszy konkurs do wygrania P pięćdziesiąt jeden C Mustang z firmy Arma Hobby. Jak wiecie, z zapowiedzi Ki osiemdziesiąt cztery Arma Hobby wydaje niebawem, także dzieje się dużo tutaj. Więc tak, P pięćdziesiąt jeden C Mustang. Konkurs trwa do końca miesiąca, czyli do końca marca, dziesięć dni macie na to. W zasadzie, zasady są dosyć proste. Wystarczy wesprzeć Polską Akcję Humanitarną dowolną kwotą. Może być to nawet złotówka, może być dziesięć złotych. Ile, ile chcecie, tyle wpłacacie. Zachowujecie potwierdzenie. Następnie pod tym filmem należy po prostu dodać swój komentarz. Komentarz niech będzie Ukraina. Po prostu. I wśród tych osób, które wpłacą cokolwiek na Polską Akcję Humanitarną, zostanie rozlosowany ten model P pięćdziesiąt jeden C Mustang od Arma Hobby w cudownym polskim malowaniu. Ja mam sentyment, bo kiedyś, kiedyś zrobiłem takiego, muszę poszukać zdjęcie, zdjęcie tego, tego samolotu. Dobra, to by było tyle, to był pierwszy konkursik. Za chwilę będzie też informacja na temat drugiego konkursu.